Hejka misiki, to już chyba dziewiąty vlogmas. Nie wiem, sprawdzimy. Dziewiąty. Otwórzmy sobie. I mamy tu Chocobons. Feluś. Feluś. Tylko dzisiaj mi się nie kładź na rzeczach w kalendarzu, okej? Okej? Nie kładź się dziś. Dziś nie. Dalej ten kalendarz. To jest dziewiątka. Nie Fela, zostaw tego Chocobonsa. Dobra, muszę sobie tworzyć. Dobra, i mamy tu kozo. Czarmsiki. Mamy tu takie słodziutkie rękawiczki. Niebieską bombkę i pomarańczową bombkę. No spoko. Teraz chyba jeszcze ten cukierkowy mi został. Tak, bo tego nie otwieram. Więc jeszcze cukierkowy. Jeszcze ten. I jest tu... Czekajcie. Znowu chyba ta truskawkowa kulka. To są rzeczy z kalendarza i teraz sobie przetestujemy to. Otworzyłam już. I to, że nadruk się różni, to wcale nie znaczy, że ona nie jest truskawkowa, bo też jest truskawkowa. Sobie to zje i bajo.